Stefan, Stasia, śpicie? Goście? To jest pierze, pierze się skubie tutaj, w tym domu. I po to, żeście tu przyszli. Jedna pierzyna, ile to, gęsi, młoda? Z kilku chałów schodziły się dziewczyny na wyspę. Potem szkuba nie przenosi się. W jednym domu trwa to do następnego kilka dni. I do następnego. Cichym, lipcowym słońcu skrzypią szprychy i mielą piasek. Panna młoda, żegnając rodziców, przeważnie płakała. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Stefa, zbieramy jegody. Mój pamiąt star. Wracamy do domu z czarnymi ustami. Żebyś na kwaśnicy nie oszczędzała twój stary brzym jeszcze. Już ty lepiej i mudl się do samolotów. Krzeseł za moich czasów ludzie nie mieli